Stary, stary rosyjski. Pani zna. Jestem z woli nieba, dziad taki jak trzeba. Przedwojenny dyplom w torbie mam. Dziś o pchłach balladę zaśpiewa wam dziadek. Niech posłucha, kto ochotę ma. Powtarzamy refren. Dziś o pchłach balladę zaśpiewa wam dziadek. Niech posłucha, kto ochotę ma. Pod moją pierzynką banda grasowała, nieuchwytna od szeregu lat. Każda pchła dorodna, każda wiecznie głodna, tak mnie żarły, ażem z łóżka spadł. Powtarzamy. Każda pchła dorodna, każda wiecznie głodna, tak mnie żarły, ażem z łóżka spadł. Jeszcze za sanacji byłem na policji wnosić skargę na ten owad zły. Pan komendant blady rzekł mi, nie da rady, w naszym kraju pod ochroną. Pan komendant blady rzekł mi, nie da rady, w naszym kraju pod ochroną. Przyszli partyzanci, co na wojnie byli, rzekli, pomożemy dziadku ci. Oni pod pierzynkę wsadzili maszynkę, poszła ściana, pozostały pchły. Powtarzamy. Oni pod pierzynkę wsadzili maszynkę, poszła ściana, pozostały pchły. Tyle odkopem ją, jeszcze nie koniec. Tyle odkopem jąłem, babcię pokochołem. Pokochołem ją ze wszystkich sił. Kobitka morowa, rumiana i zdrowa, sam raz dla mnie i dla moich pcheł. Powtarzamy. Kobitka morowa, rumiana i zdrowa, w sam raz dla mnie i dla moich pcheł. Kiedy moja miła spać się ułożyła, kiedy ją ogarnął senny śpi, ukąszona srogo zawierzgała nogą, wstała, wyłapała wszystkie pchły. Powtarzamy. Ukąszona srogo zawierzgała nogą, wstała, wyłapała wszystkie pchły. Ole!